Nazywam się Michał Szypliński, właściciel Mikroautomatyki. Zajmujemy się produkcją urządzeń elektronicznych, również ich testowaniem, uruchomieniem. Sprowadzamy materiały, komponenty elektroniczne z całego świata i też na cały świat eksportujemy nasze usługi. Zaraz po studiach pracowałem jako konstruktor elektroniki i zauważyłem, jak konieczna jest współpraca pomiędzy montażem, projektowaniem PCB a logistyką. Ponieważ miałem dostęp w firmie taty do pierwszych polskich maszyn SMD, z garażowej firmy powolutku przekształciliśmy się w większą firmę. Musieliśmy poszukać nowego miejsca na budowę siedziby. Stopniowo zwiększaliśmy zatrudnienie i powiększaliśmy park maszynowy. Naszą działalność postanowiliśmy ulokować w Gdańskim Parku Technologicznym na ulicy Maszynowej. W miejscu, gdzie jesteśmy, jeszcze 6 lat temu było ściernisko. Dysponujemy obecnie dwoma liniami o wydajności 50 tysięcy elementów na godzinę. Obie linie składają się z sitodrukarek YCP10, automatów montażowych YSM10, YS24 oraz YS12 oraz dwóch pieców offline'owych Hellera. Zakup maszyny YSM10 pozwolił na zwiększenie przepustowości i mocy przerobowych linii drugiej, a całej naszej firmy do 100 tysięcy elementów na godzinę. Wieloletnia współpraca z firmą RENEX pozwoliła nam na oczywisty wybór w postaci YSM10. Wszystkie maszyny Yamahy, które mamy u siebie, sprawują się na tyle niezawodnie, że nie było wątpliwości, w jakim kierunku rozwoju pójść. W zasadzie od początku istnienia firmy notujemy ciągły wzrost i ciągłe zwiększenia wydajności maszyn, inwestycje w nowe maszyny, wzrost zatrudnienia i rozbudowę nieustanną. Obecna inwestycja pozwoliła nam zwiększyć moce przerobowe około 25%, zaś nowa lokalizacja pozwoli nam rozwinąć się jeszcze pięciokrotnie. Być może niedługo, znów rozszerzając działalność, skorzystamy z Centrum Technologicznego RENEX.